Forum Rynku Nieruchomości i wszystkie podobne tego typu wydarzenia powinny być jak najczęściej, bo okazuje się, że tej edukacji nigdy nie jest za mało i to jest dobre miejsce do tego, żeby spotkać się, wymienić doświadczeniami i znowu odgrywać to pewną rolę edukacyjną, która przekona do stosowania energooszczędnych rozwiązań w budownictwie.
Świetni prelegenci. W tym roku rewelacyjnie dobrany wykład otwierający Rada Polityki Pieniężnej. Chapeau bas za zdobycie tak wspaniałego prelegenta. Wiemy, że Rada Polityki Pieniężnej bardzo powściągliwie występuje na jakichkolwiek konferencjach, więc jest to ogromne osiągnięcie. No i oczywiście 2 dni wspaniałych panel, multum uczestników i świetna atmosfera.
To wymiana informacji, wymiana myśli, wymiana opinii, a tylko przy wymianie i kreatywnej takiej dyskusji dochodzimy do najlepszych wniosków i do najlepszych rozwiązań.
Spotykamy się z ludźmi, rozmawiamy, wymieniamy opinie, zbieramy doświadczenie, te doświadczenie wprowadzamy w życie, także za każdym razem, jak tutaj jestem, wracam z tego naprawdę zadowolony i z pełną teczką wiedzy.
Dowiedziałam się tyle interesujących rzeczy, które wyniosę i zaraz wdrożę jutro i uruchomię kontakty, także bardzo, bardzo polecam.
To jest jakoś tak, że jak się przyjeżdża na FRM w Sopocie, to się pracując w Warszawie spotyka tych ludzi, co się nie ma czasu ich spotkać w Warszawie i w końcu można załatwić sprawę albo krótką rozmowę, której nie dało się odbyć przez 2 miesiące. Także to taki dodatkowa zaleta poza merytoryczną.
Niesamowicie ciekawe grono i uczestników, a zwłaszcza prelegentów, różnorodność tematów, rozbieżność opinii, to jest ważne, tak? To nie są prelekcje, to są dyskusje, to są żywe dyskusje i naprawdę każdy z nich może coś dla siebie wyciągnąć.
Zajmuję się ochroną konkurencji i konsumentów, interesują mnie różne rynki, również na tym rynku pracują niektórzy z moich klientów. Dowiedziałam się bardzo dużo, dziękuję za zaproszenie, za możliwość i aktywnego, i pasywnego udziału w tej konferencji.
To jest najlepsza nieruchomościowa impreza w Polsce.